Dookoła południa.
No i słowo się rzekło, jest nas w studiu dwóch, trzeci został w drugim studiu, czwarty realizuje, czyli właściwie mężczyzn jest czterech, tego się trzymajmy, ale gości jest jeden, Paweł Swiernalis, witam ciebie pięknie.
Cześć Adamie, witam serdecznie.
Zacząłem tak przewrotnie, a z drugiej strony chciałem przypomnieć słuchaczom, bo myślę, że kojarzą ciebie ze solowej twórczości, no a teraz objawiasz się jako część składowa zespołu. Za chwilę do tego przejdziemy. Wracając do solowej twórczości, duet niezwykły z Piotrem Roguckim, Ogrodnik, mamy jesień, to się pięknie wszystko spoiło.
Tak, myślę, że, że gdybym miał wybrać porę roku, która odpowiada tej muzyce, to jest zdecydowanie jesień.
Mhm. Ale ta nowa muzyka też z jesienią, z zimą, ze śniegiem koreluje, ale to za chwilę. To było nagranie, które pochodziło z drugiego twojego solowego albumu, a w roku ubiegłym przedstawiłeś się z trzeciej swojej odsłony solowej płyty, też ważnej, bo myślę, że pokazującej troszeczkę miejsce, w którym obecnie się znajdujesz jako artysta.
Tak jest. Mhm. To była trudna płyta, bo trudną drogę przeszedłem, żeby ją w ogóle wydać na, na świat, więc efekt jest bardzo, bardzo złożony. To jest jakiś wielki graniastosłup, który się formował bardzo, bardzo długo. I tak jak każda płyta jest jakąś w ogóle częścią takiego wehikułu czasu, do którego się wraca, tamta też była. Ja już oczywiście o niej myślę jako była, chociaż wiem, że ona cały czas sobie trwa, gdzieś tam po, po ludziach lata i tak dalej.
Mhm.
Ja już jestem na etapie połowy kolejnej płyty, więc sobie tak muszę ten mózg gdzieś tam na, na, na kawałki rozkładać trochę tu, trochę tam, żeby o tym wszystkim zapamiętać, gdzie było co i do czego to dąży. Ale to, tak, to był, to był trudny, a z perspektywy czasu uważam, że dobry album i bardzo potrzebny dla mnie.
Mhm. No ale jak to jest, bo wczoraj miałem przyjemność rozmawiać z Bovską, w tym samym miejscu siedziała co ty w, i rozmawialiśmy na temat jej pracy nad płytą i ona przyznała się, że w ogóle proces twórczy jako artysta przeżywa jako no tak bardzo źle, że to jest takie męczące, że pewne tematy ją dręczą, a potem jak już ta płyta ukazuje się i trafia do słuchacza, to przestaje być jej. Tam nad tą muzyką nie ma takiej jakby wewnętrznej kontroli, którą miała wcześniej.
Mhm, mhm.
Czy masz też takie podobne poczucie?
Ja mam trochę inaczej, że dopóki tej muzyki nie wypuszczę, to ona cały czas mi ciąży, a z kolei w momencie, kiedy już ją wypuszczę, to mija tyle czasu e, od tego, kiedy ja już ustawiłem, że tak naprawdę spuściliśmy ten ponton i on sobie odpłynął od statku, że ja już jestem w głowie z czymś innym totalnie dalej, więc ciężko się w tym połapać.
Aha.
E, Natomiast sam proces twórczy, e, kreatywny jest, jest, jest trudny, jest arcytrudny, e, wymaga mnóstwo jakichś wyrzeczeń i różnych cech, które czasami okazuje się, że ich brakuje.
Mhm.
Natomiast ja to e, kocham, bo chyba to jest jedyny taki, mm, to jest trochę jak, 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 jak siłownia, że się męczysz po to, żeby odpocząć.
No i teraz jest y, taka zagwozdka dla mnie, co się w tobie jako artyście zadziało, że ty jako solista, jako osoba odpowiedzialna od samego początku do końca za wszystko, co się dzieje na twoich płytach, jesteś przecież autorem tekstu, słów, które śpiewasz, jak gdyby schowałeś się w cień, a znalazłeś się w zupełnie innej rzeczywistości, jaką jest zespół, bo teraz rozmawiamy o zespole, o formacji Hoszpital. Świetna nazwa, bardzo dźwięczna i e, no, ja wiem, taka pomocna wręcz.
<laughs> Si, to prawda, pomocna.
<laughs>
To jest bardzo prosta, zarazem ciekawa historia. Poszedłem kiedyś jeszcze mieszkając w Poznaniu na koncert moich znajomych i przed nimi grał support, jakiś właśnie zespół Hoszpital pierwszy słyszałem i e, akurat szedłem sobie, no jak to nie oszukujmy na supportach wygląda, poszedłem akurat na fajkę, wróciłem z fajki e, sprzed klubu kupić sobie tam coś do picia i stojąc w kolejce do baru usłyszałem, jak chłopaki grają.
Mhm.
Mówię, kurde, co to w ogóle jest? Czegoś takiego jeszcze nie słyszałem. Zostałem na chwilę posłuchać, przesłuchałem cały ich koncert. Jak przestali grać, to poszedłem z nimi z kolei palić te fajki przed klub. W konsekwencji czego nie przesłuchałem ani chwili koncertu, na który przyszedłem.
Mhm.
Okazało się, że z chłopakami mamy bardzo podobne flow, bardzo się z, w, w ciągu tego krótkiego czasu skumaliśmy. No i do tego stopnia, że mm, zaprzyjaźniliśmy się gdzieś tam w międzyczasie. Ja stałem się ogromnym fanem ich twórczości, tekstów Michała, ale też muzyki. No i pewnego dnia okazało się, że ich basista wyjeżdża na rezydenturę do Płocka, więc trochę się tam wepchnąłem, mówiąc, ej chłopaki, no to jak nie będziecie mieli basisty tutaj na miejscu, to, to może ja, więc kupiłem sobie bas, e, nauczyłem się grać i tak e, się okazało, że do tego zespołu dołączyłem e, i, i tak już siódmy rok.
Mhm. No ale to jest niesamowite, dlatego że to jest druga płyta z twoim udziałem. E, taka przerwa była między tym drugim a trzecim najnowszym krążkiem Cover Code. E, co się działo z formacją? Co wy wtedy robiliście? No ty robiłeś swoje, wydawałeś płyty.
O, tak, ja, ja, ja robiłem swoje, wtedy się przeprowadzałem z Poznania do Warszawy, miałem jakieś tam perypetie życiowe, wiadomo, co człowiek może zmieścić w ciągu sześciu lat. E, u chłopaków też było różnie, zmiany pracy, zmiany żon, e, dzieci, e, zmiany mieszkań, więc na ostro, z, z tego też właśnie takiej, ta, ta, tak ta muzyka brzmi.
O, to na ostro.
Więc idealnie te sześć lat, e, które tak minęło, okazało się czasem idealnym, żeby troszkę się sformatować, e, troszkę przemyśleć co i jak i tak naprawdę dojrzeć, bo po tym czasie, jak już się poczuło, że nigdzie nie przynależymy i niczego nie musimy, okazuje się, że to jest idealny moment, żeby niczego nikomu nie udowadniać, tylko zrobić to na swoich warunkach I tak powstał Cover Code, który, który jest płytą, jest najdziwniejszą płytą, jaką, jaką, w jakiej, przy jakiej maczałem palce.
Mhm. Ale wiesz co, mam takie wrażenie, no nie możemy o tekstach porozmawiać, bo tym razem nie są twojego autorstwa, mhm. ale Piotr Bielawski, jak dobrze, Michał, przepraszam, Bielawski, e, okazuje się, że ma bardzo podobne spojrzenie na rzeczywistość.
Michał, Michał. Mhm.
Tak sobie myślę, że te teksty są e, pisane od tej samej strony, od, o której ty zawsze e, widziałeś świat i przedstawiałeś go w swoich utworach. Dobrze myślę?
Mm, bardzo dobrze myślisz i myślę, że to można wytłumaczyć geograficznie. E, Michał jest z Łomży, jestem z Suwałk, łączy nas Podlasie, ten taki podlaski sznyt melancholii, e, patrzenie z, w beznadziei przez poezję na piękno życia.
No tak, no tak.
E, ja w ogóle uległem tym tekstom, jak właśnie stałem tam na koncercie, słuchałem, co on śpiewa, mówię, wow, w ogóle jak, jak można tak napisać? Ja jak piszę teksty, to mam sześćdziesiąt linijek, które po prostu jak w rapie d, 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 cały czas do siebie nawiązują, a Michał wychodzi i przez cztery minuty śpiewa dwa zdania, ale te dwa zdania są takie, że masz ochotę je sobie po prostu wytatuować, więc jest to to samo piękno z zupełnie innej strony, dlatego chyba tak, tak to polubiłem i dlatego się tak z Michałem polubiliśmy.
Mhm.
Jak śpiewamy te teksty razem, no to już tam zapominam, kto je napisał.
Był taki zespół dziewiętnaście wiosen, a mhm. jeden z moich faworytów i to jeden z singli promujących ten najnowszy krążek nosi tytuł siedem ósmych wiosny. O co chodzi? No to teraz właśnie sprawdzimy. Bardzo proszę.
Dookoła południa.
I ta wspomniana wcześniej wiosna to taki łącznik jeszcze dodatkowo nam się pojawił. Bardzo mocny.
dziewiętnaście, tak, w ogóle, bo to też jest taka historia, że jak dołączyłem do Hoszpitala, to e, chłopaki byli w przednówku nagrania nowej płyty. Ja mówię, słuchajcie, chodźcie, pojedziemy, znam takiego producenta w Łodzi, ja byłem świeżo po nagraniu Traumy e, i odkryłem w ogóle, co wnosi producent do zespołu.
Mhm.
E, chłopaki niechętnie, że dobra, tam gdzieś jeździć do Łodzi. Okazało się, że w ogóle ta Łódź to jest chyba jakimś miastem, w którym powinniśmy zamieszkać, bo mentalnie tam się wszystko zgadza. Poznaliśmy, o, chłopaki poznali Pawła Cieślaka.
Mhm.
Początki były trudne, bo tam po prostu przy pierwszym numerze nagrywanym Adrian, perkusista, już się pakował, bo on powiedział, że on nie po to się uczył grać, żeby teraz coś w studio <laughs> zmieniać, ale jak już tam pie- pierwsze koty za płoty e, uciekły, to się okazało, że no, nagrywamy już trzecią płytę z nim. E, wspaniała postać, geniusz, który gdzieś tam sobie żyje w ukryciu i zupełnie nie, nie on jest nie, nie nastrojony na te czasy dzisiejsze, e, które, wiecie, no jakby polegają na tym, żeby się reklamować, być jak najlepszym we wszystkim i tak dalej, a Paweł sobie spokojnie tam ze stoickim spokojem e, swoje robi, no i e, wniósł bardzo, bardzo dużo do Hoszpitala e, i gdyby nie on, to by to zupełnie e, tak nie brzmiało.
A ja może tylko dodam, że jak ktoś teraz włączył się do słuchania naszej rozmowy, Paweł Swiernalis w Dookoła Południa opowiada o najnowszej płycie formacji Hoszpital. No to wchodzimy teraz w temat związany, tu już wiele tematów już mam w głowie, że powinniśmy o tym porozmawiać, ale skupmy się na tytule, bo ten tytuł buduje resztę.
Mhm.
Cover Code, czyli ukryte Znowu hasło, zlepek słów, cover, coverów tutaj właściwie na tej płycie nie ma, ale kot jest motywem takim przewodnim nawet bym rzekł, bo jak sobie przejrzymy opis płyty, to wszedłeś, chłopie, mocno w rodzinę Bielawskich. I tu bym skupił uwagę naszych słuchaczy na dwóch imionach. Krakers Bielawski i Budyń Bielawski.
Bardzo, bardzo istotne tutaj postaci w tejże płycie. Krakers i Budyń to są koty <laughs> mieszkające z Michałem i z Asią. Asia Bielawska, która wcześniej w ogóle wydawała jako Asia i koty.
Mhm.
Wcześniej był jeszcze Micek, rudy kot, który niestety już gdzieś tam sobie hasa na innej planecie. Cover kot, czyli gęsta tkanina utkana z różnych materiałów, a tutaj idealnie pasująca jako, jako nazwa tej płyty. Też okładka, którą tutaj widzimy w formie kolorowanki.
Ależ okładka do kamery pokażę, bo to jest niesamowite.
Tak. To jest w ogóle odwzorowanie zdjęcia, które Michał zrobił u Macieja Rębarza, takiego poety, kiedy...
Tego nie da się normalnie słuchać, bo trzeba brać <laughs> kredki w ręce i malować.
Nie, <laughs> tak, tak, tak. I, i malować, to trzeba jakoś rozładowywać.
Aha.
Więc tutaj wszystko kręci się wokół kotów. Ja nie jestem fanem tych, tych istot, ale mm, przyglądam się im jak kosmitom, bo uważam, że są troszkę nie z tej planety, co my. I e, można je usłyszeć, i Krakersa, i Budyń.
Zrobiłem też wielki format.
O kurczę, no to, to jest, to jest, tak, to po, musimy zrobić taką książeczkę w ogóle z tym, żeby, żeby sobie to, tak, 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 tak.
O tak to wygląda. Mhm. Plakat. Jak będzie winyl, to wiesz, insert z tego może się składać spokojnie.
E, więc polecam serdecznie płytę dorwać i pokolorować, bo już widziałem, że ile osób, tyle, mm, tyle różnych form e, malowania tego niedokończonego dzieła.
Ale jest tak zwana druga strona medalu. Jak się wczytujemy w opis płyty, to dochodzimy do wniosku, że no, trochę tej melancholii też daliście, nawet powiedziałbym no, nieco więcej. Bo muzycznie, bo o tym nie powiedziałem, to przypominacie mi bardzo dokonania Happy Set.
Mm.
Ale jak tam są solówki gitarowe i ta gęstość, to no, ewidentnie The Cure.
Mhm.
Gdzieś te inspiracje tam w głowach waszych y, mocno grały.
Mm.
No ale jest w opisie zawarta taka y, sentencja. Cover Code to smutek i radość, dojrzałość i niedojrzałość, sen i bezsenność.
Myślę, że życie polega na jakiejś takiej polaryzacji uczuć e, i znajdowaniu tego środka, którym e, się idzie, bo tak naprawdę bez tych e, krawędziowych sytuacji nie byłoby tego środka. Więc świadomość tego, że bez radości e, nie ma smutku i bez smutku nie ma radości, tutaj jest kluczowa. E, I chyba na tym polega ten, ten zespół i na tym polegało też te sześć lat, e, które nam zajęło na napisanie i nagranie tej płyty, bo było skrajnie.
No a jak jest z tym egoizmem i altruizmem, który spaja wszystko w jedno?
No myślę, że to jest tak naprawdę to, czemu nie chcemy się przyznać wszyscy, czyli nawet jeżeli jesteśmy altruistami, to tak naprawdę ostateczną, ostatecznym powodem tego altruizmu jest nasz egoizm, bo jeżeli chcemy być dla kogoś mili, to po to, żeby ta osoba dobrze się czuła, czyli dobrze wspominała nas, więc to wszystko jest sprytnie proste.
Mhm.
Tworzycie bardziej dla siebie czy dla potencjalnych odbiorców? I od razu podkreślam znaczenie tego pytania, też waszym stwierdzeniem, że ostatecznie Covercode to płyta dla nielicznych, możliwe, że tylko dla jej autora.
Zdajemy sobie sprawę, że każdy ma swój sufit i, i dobrze go znać, więc nie mm, pretendujemy tutaj do tego, żeby wyprzedawać stadiony, bo to jest <laughs> niemożliwe.
Mhm.
Natomiast wiemy, że dociera to do niedużej ilości, o niedużej liczby osób, dla których jest to muzyka bardzo ważna, a na pewno dla nas.
Mhm.
I więc jeżeli właśnie tutaj altruistycznie patrząc, docieramy do tych nielicznych osób, które mają zawężone gusta na coś takiego jak polska alternatywa, a egoisty- egoistycznie patrząc jest to album dla nas, żebyśmy mogli się z tych emocji wyzbyć.
Mamy na płycie ten skład zespołu nieco poszerzony, bo jest całkiem długa lista gości.
E, tak, długa lista gości i gości, no bez, bez gości nie ma e, zabawy, a, a trochę zabawy na tej płycie e, być powinno.
Mhm.
E, Ramona Rey, o której tutaj mówiliśmy off the record, która pięknie w ogóle swoim duchem wprowadziła jakiś taki przepiękny niepokój do, do, do piosenki Dobranoc.
Mhm.
Jest też koleżanka, która zagrała na flecie, są koty, no Paweł Cieślak, który swoim duchem to wszystko spiął. Pewnie o kimś zapomniałem, ale jest to, jest to, jest to w ogóle taki wielki monstrum stworzony z przeróżnych osób.
Mhm. Powiedzieliśmy o Ramonie Rej, bo mówiliśmy poza anteną, bo to trzeba jeszcze słuchaczom podkreślić, że wątek się rozwijał w czasie siedem ósmych wiosny. I to jest ciekawe, bo ten teledysk jest postawiony w, niejako w kontrze do utworu i do tekstu, który tam wyśpiewują wokaliści, bo generalnie jest to bardzo mroczna pieśń, a te pląsania delikatne na łące, no to jest zupełnie coś innego.
To był ciekawy teledysk, który kiedy Michał poprosił Zuzannę Bukłachę, żeby to wymyśliła, to powiedział, że on chce w piżamie latać z Ramoną i żeby pojawił się Batman w postaci Pawła Cieślaka, <laughs> więc jak Zuzia dostała taki w ogóle draft, mówi do mnie: Swiernal, co ja mam z tym zrobić?
Jaką miał wizję. No dobrze pomyślał, dobrze.
Ja mówię, no ty, ty już wiesz, co najlepiej zrobić, więc, więc teledysk powstał jako... E, w ogóle to jest jeden z moich ulubionych teledysków gdzieś tam z muzyką, która e, gdzieś tam, z, z, w której brałem udział, bo jest jakoś tak fajnie niepokojący, że mam wrażenie, że w ogóle zrozumiały tylko dla Polaków. Przez ten właśnie podlaski smutek, jakieś takie tyryryry, duchy są, ale są dobre, a w sumie ich nie ma, więc, więc...
Mhm.
No i wszyscy mamy problemy ze spaniem.
No tak, a pożegnamy się kompozycją zatytułowaną Zimno, bo w Warszawie podobno jest zimno.
Jest.
Mało tego, podobno też spadł śnieg, pierwszy tej jesieni.
O kurczę, e, to ciekawe, e, przyszedłem w płaszczu, więc już wiem, że to był zły, zły wybór, ale no to jest piękno chyba tego, tego kraju, że pogoda nigdy nas nie pozostawi w stanie bezczujności.
Zimno, hoszpital, Paweł Swiernalis, bardzo dziękuję ci za wizytę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Polski F M Chicago.